Cześć, cześć moje wilczki, to kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek! Tak! A dzisiaj gramy w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć! Tak, kolejny odcinek z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i jak widzicie po tytule yy, otwieramy dzisiaj dwieście yy, tych yy, jajek o tych prezent Halloween czy coś tam. dwieście ich otwieramy dzisiaj, także dla mnie to jest dużo, bo kupiliśmy we wcześniejszym odcinku, a teraz y, przepraszam was za to bardzo, y, że nie było y, odcinku w niedzielę ani sobotę, po prostu nie miałem czasu. No, niestety, ale no czasami tak jest, no i kompletnie nie miałem czasu, widzowie, więc bardzo was za to przepraszam, bardzo. I teraz, że nie było y, wyników konkursu, to teraz są we wtorek. Tutaj wam się wyświetla y, nad moją, moim skinem właśnie y, komentarz, który, y, która osoba wygrała go. Także gratulacje, ty wygrywasz y, Huge Peta. Okej. W następnym odcinku może ci wyślemy. Yy, czyli dzisiaj, dzisiaj na pewno to do ciebie dotrze. Mam nadzieję, że to do ciebie dotrze. Okej, okay. Więc widzowie, sytuacja jest bardzo też niefajna, bo jak wiecie, miałem trzydzieści sześć huge petów. Potem jakiś ktoś mnie oszukał na huge peta i miałem trzydzieści pięć huge petów. Straci-, straciłem huge peta, bo się wymieniłem i straciłem huge peta. Niestety, miałem go w znajomych, ale od razu, nie wiem, jakoś wyrzucił mnie. Nie wiem, co się stało, ale go teraz nie mam w znajomych. Wyszedł od razu z serwera, nie mogłem go zgłosić. No i straciłem huge peta. A druga sytuacja to jest taka, bo mam trzydzieści cztery huge pety, nie trzydzieści pięć. Druga sytuacja jest taka, że wyświetliło mi się coś po angielsku, kliknąłem jest i super, straciłem huge peta. Tak, niestety kolejnego straciłem huge peta, będziecie pewnie się śmiali w komentarzach, ale no niestety, niestety tak się zdarzyło, no i mam mniej huge petów. No dobra, teraz chciałbym z wami zwiedzić ostatni, ostatni świat, bo jak wie, znaczy nie wiecie, yy, może nie wiecie, bo odblokowałem wszystkie światy.
Wszystkie światy, jakie tylko są. No, odblokowałem wszystkie światy. Yy, właśnie mamy teraz wszystkie światy, jakie yy, tylko są. Mamy sto dwanaste jajko. Otwórzmy, otwórzmy sobie. Tylko że ja jeszcze nie byłem w innym świecie nigdy. Nie byłem w ogóle w innym świecie, także no, jakaś pastelowa krowa i pastelowy gryf może być. Ile one w ogóle dają? Ile one dają? A la, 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 nie wiem, dobra. Dobra, nieważne widzowie. Teraz chodźmy właśnie do ostatniego tego świata. dziewięćdziesiąt dziewięć. Tęczowa droga. Tęczowa droga. Idziemy. To jest ostatni świat. Tak wygląda ostatni świat, widzowie. To jest ostatni świat, a tutaj prawdopodobnie jest nowy świat. Świat technologii. Też zrobiłem rebirtha i tak dalej. Tak. Uwaga, co to będzie? Jak to będzie wyglądało? Zobaczymy. Ja lecę jakąś rakietą. Co tu się dzieje? Okej, teleporting to World dwa. World dwa, okej. Dobra, ładuje nam się, ładuje. Zobaczymy, co tu się stanie, widzowie. Nie wiem. A i oczywiście, jak chcecie... Yy, zaraz dokończę. Co to jest? Wow! Jak to wygląda fajnie. Ty, to jest, wygląda jak... Jak to się nazywa? Chyba Tech World. W właśnie tamtym innym świecie. Okej. Mamy jajko. To są tylko dwa pety. Okej. Zobaczymy, co tutaj jest. To jest dwieście dwanaste jajko. Co jest grane? A to jest sto trzynaste jajko. A co tu jest? Wykluj z dwieście czterdzieści sześć. To będziemy musieli jeszcze jeden świat. No dobra. Fajne. Otwórzmy sobie właśnie y, takie jajko. A, nie możemy tak, dobra. Ile potrzeba? cztery i pół tysiąca. My mamy pięćdziesiąt osiem. To niech nasze peciki to nazbierają. Dobra, już mamy dwa, trzy. Dobra, mamy pięć tysięcy. Otwórzmy sobie właśnie to jajko. Kup. I mamy Cyborg Cat. Ile on będzie miał tego właśnie? Zobaczmy, zobaczmy. Cyborg Cat. Kliknij sobie następną stronę. Mamy Cyborg Cata, widzowie. Ach.
Dobra. Okej. Nie, no nie, nie, nie. Dobra, gdzie ten... O, tu jest! dziewięć milionów daje. No dobra, nie jest to jakoś wybitnie. Ale okej, no dobra. Nazbierajmy sobie tego dalej. Wejdźmy do jakiegoś innego światu. Będzie fajnie. dziewięćdziesiąt tysięcy to kosztuje. To wygląda praktycznie tak samo jak Tech World. No dobra. Yy, jaki fajny. Ty, my tego mamy. Chyba że to jest huge. Jest jakiś huge w ogóle? Dobra. O, golden tu jest. O, tego mamy dużo. Jakiś podświt. <laughs> Co? Jak to się nazywa? Podświ. Co to jest za nazwa? Dobra, ile możemy tego kup- y, zrobić? S- dziesięć. sto trzydzieści sześć trylionów będzie dawało. To jaki jest naj, nasz najlepszy pecik? E, nasz najlepszy pecik ma sto pięćdziesiąt siedem trylionów. Okej, a ten daje sto trzydzieści sześć. Ty, to całkiem nieźle. Okej, widzowie. No niech będzie. Dobra, Rainbow Pets. To teraz zróbmy sobie Rainbowa z tego. Ile on będzie dawał? I ile ty będziesz dawał? Ty jesteś sto pięćdziesiąt trzy tryliony. O wow. A to? Skrzynia techno. Aha, bo taki specjalny trzeba klucz. Dobra. Okej, o, możemy raz sobie to zakręcić. To zobaczmy, co nam wpadnie. Okej, no pięćdziesiąt procent to nie za dobrze. Okej. No dobra, zobaczmy. Rozwalajmy to dalej. Zobaczymy. Albo w ogóle w następnym tym świecie otwórzmy sobie y, nasze tro-, trochę tych jajek. Sobie otwórzmy o tych, o, o prezentów. Tych prezentów sobie tu. Skąd ja mam to? Skąd ja mam te rzeczy? To kosztuje dziesięć milionów, a nie. Ten, pięćdziesiąt trzy tysiące. No dobra, dobra. Dobra, to trzydzieści pięć tysięcy. Jeszcze to mamy, to możemy sobie jedno otworzyć. I gdzie to jest? To jest tutaj, uwaga! T N T i piniata i jakieś miksturki. Okej, może być. Okej, kupujemy to. Za dziewięćdziesiąt tysięcy. O, prezent, prezent, prezent. Okej, czy rozwalimy go? I udało się. Rozwaliliśmy, dobra. Slime. Masz dziesięć tysięcy diamentów. Dobra, otwórzmy sobie koło tego. Te jajka, jajka, jajka. Okej, otwórz osiem. Okej, jeszcze raz osiem.
I zobaczmy, co wypadnie. Jeszcze osiem. No dobra. Nie za dobre rzeczy. Nie za dobre rzeczy. No dobra. Okej, a otwórzmy może tutaj te jajka. Gdzie one są? Tutaj, dobra, otwórz osiem. Okej, idziemy szybko, szybko, szybko. Otwórz osiem. Okej. Ciekawe, czy z tego openingu nam jakiś huge wypadnie. Pewnie nie. Nie mam za dobrego szczęścia. O, w ogóle Daycare mamy. Peciki, okej, ile? sześć tysięcy diamentów, okej. Może być, dobra, trzy. Zawsze robię atak o. Jeden ten. I trzy takie. To będzie level sto. Najlepszy, okej, dobra. Mamy to, otwórzmy sobie tutaj jeszcze raz. Czy nam coś wypadnie ciekawego? Dobra. Okej, idziemy jeszcze raz. Otwórz osiem. I otwórz osiem. Dobra, i otwórz osiem. Trochę tego otworzymy. Otwórz osiem, dobra. Okej. I co nam wypadnie? Co nam wypadnie? No, nic ciekawego. No dobra. Okej, niech będzie. Może ten świat nie przynosi jakiegoś szczęścia. No dobra. Technologia spawn to sto. Ile to ma światów w ogóle? sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć światów. O wow. I skąd ja to mam? Ja nie wiem, skąd ja to mam. Oj. Co ja klikam, widzowie? Świat teleport... No dobra, możemy się teleportnąć do World jeden. jeden, jeden. I może tutaj wypadnie nam coś ciekawego. Ciekawego, ciekawego. Wypadnie. Co to jest? Okej, mamy to. Trochę nam laguje, ale teraz już nie. Okej, i otwieramy. Od razu osiem. Może tylko osiem. Na spokojnie. No i huge peta nie ma. I huge peta nie ma. Jeszcze nigdy z takiego jajka nie dostałem huge peta. Jeszcze sto dwadzieścia nam tego zostało to. Może być. Dobra, teraz szesnaście otwórzmy. szesnaście, dobra. Czy coś wypadnie? No, nie za bardzo. Nie za bardzo. Ciekawe, jaka jest, jaka jest animacja właśnie tego otwierania.
Bo nigdy nie widziałem. Dobra, szesnaście znowu. No nie daje nam to jakiegoś dużego szczęścia. Teraz otwórzmy sobie osiem. Stanie nam chyba osiemdziesiąt, jeśli dobrze liczę. Tak. O, i jak zwykle nic. A czy mamy to odblokowane? Czy mamy to odblokowane nadal? Nie, to co to jest? Myślałem, że to kolejny świat będzie, a to co to? Nie wiem, widzowie, co to jest. Może otwórzmy sobie koło tego, może jakieś jajko tam przeleci. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nic nie wiadomo. Dobra, otwórzmy sobie osiem. Okej, no niestety. Nie, jedno tam chyba było w połowie. Nie wiem, dobra. Okej, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Może być. Choć nic nie trafiliśmy. Dobra. Otwórzmy sobie coś innego. Prezent. Aha, bo to się tak otwiera, dobra. To mini taka skrzynka. No dobra, nic ciekawego nie wpadło. Mhm. To otwórzmy sobie znowu to. Już nam mało tego zostało, widzowie. Mało, mało. Ale my to ciągle otwieramy. Może chodźmy na Trading Plaza. Może na Trading Plazie będziemy mieli większe szczęście, ale dokończmy to. Nie, tutaj raczej nic nie trafimy, dobra. Chodźmy na Trading Plaza. Trading Plaza. O, i otwórzmy sobie takie, taki fajny chest. Odblokuj osiem. Dobra. I widzowie, czy coś... Wow, sto czterdzieści siedem trylionów daje. I widzowie, chyba sobie tylko kupi-, kupimy. Bo chciałbym ten klucz też oczywiście. To sobie kupimy za pięćdziesiąt robuxów. Trochę to kosztuje. No ale dobra, pięćdziesiąt robuxów wydane. I kupujemy to. Okej, bierzemy to. I to już jest za sto robuxów, to już kolejnie. Wow, hoverboard. No dobra, niech będzie. Dostaliśmy nowe rzeczy. Dobra, klucz. To tutaj sobie wykorzystajmy siedemnaście. Okej, czy coś dostaliśmy? Raczej nie. Teraz chodźmy do światu drugiego. World dwa. Tak. Chodźmy do światu drugiego, widzowie. I tam otwórzmy sobie tą nową skrzynkę. Znaczy dla mnie nową. Dla innych nie. Co to mi się tak przewraca, widzowie?
No dobra. Czekamy, czekamy. Okej, widzowie. Zobaczymy, czy coś ciekawego trafimy właśnie tutaj. Tym czymś. Dobra, trzynaście odblokujmy. Okej, no. Nie za bardzo. A widzowie, chciałbym sprawdzić, ile mam Robuxów. dwieście osiemdziesiąt siedem. No dobra, nie, no się nie chce. Zostanie nam mało, dobra. Okej. O, prezencik. Weźmy. Otwórzmy. Otworzono? Dobra, otworzyliśmy. Otworzyliśmy. Ach, kusi mnie to, kusi mnie to. Byśmy dostali nowe Howlbolt i też sto tego, to będzie dużo. A tam nie widzę, co jest. Ale okej, dobra. Nie będziemy tego kupować. I nasz nowy pecik Icy Phoenix. sto czterdzieści siedem trylionów. Ale dużo. Dużo. Ty, my nazbieraliśmy aż tyle tego? Skąd my tyle tego mamy? Ty, bo ja nie wiem, skąd my tyle tego mamy. Widzowie. Skąd my... A może z tamtego dostaliśmy tyle? Nie wiem. Dobra, tylko to sobie ten prezencik. Opa, mamy prezencik. A wy, jeżeli chcecie oczywiście dostać takiego huge peta jak przed chwilą y, inny y, na początku odcinka, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, y, a będziecie mieli szansę takiego dodać, dostać. Okej. No dobra. siedem. Okej, nie wiem, widzowie, to miał być sam odcinek z openingu. To otwórzmy sobie, jeśli jeszcze mamy. Dobra, otwórzmy sobie tego. Wszystko teraz otwórzmy. Wszystko naraz. Zobaczymy, co nam wypadnie, ok. I otwieramy jeszcze. Okej. No nie, nie mamy. Dobra. Jeszcze to sobie otwórzmy to, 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 to. Wszystko sobie otwórzmy. To, to. Okej. Oj. Trochę tego otworzyliśmy, widzowie.
Okej, więc dużo tego otworzyliśmy. Aż dwieście tego trafi- y, otworzyliśmy. Także bardzo, bardzo fajnie, widzowie. Myślę, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Zostawiajcie sobie i łapeczkę do góry. Pa! Tutaj macie jeszcze jak od, jak właśnie y, wysłałem prezent wygranej osobie, także gratulacje.